To pierwsza taka manifestacja, na której widzę tyle uśmiechniętych twarzy. Szczęśliwie, więc życzę Państwu dalej takiego optymizmu, radości. I to zależy oczywiście od dalszego, ale proszę nie tracić nastrojów, bo działki wyzwalają w człowieku dobry humor, właściwą rekreację i poczucie dobrze. Ale musi być dobra ustawa, pan podpowiada i za to trzymamy kciuki.
I jest to, drodzy Państwo, kosz warzywno-owocowy oraz, drodzy Państwo, kwiaty. Kwiaty działkowe, dzisiaj świeżo zrywane.
Proszę Państwa, rezolucja Państwa zostanie przekazana. Bardzo serdecznie dziękuję za te wszystkie wspaniałe prezenty. Jestem, można powiedzieć, świeżo upieczonym działkowcem, chociaż rozmawialiśmy wczoraj, że nie jest to moje ulubione zajęcie, ale owoce pracy na działce są mi bliskie.
Chcemy utrzymać kulturę w mieście, tą kulturę taką, że wytwarzamy dużo świeżego powietrza. Kwiaty to jest taka oaza, prawda, nie tylko dla działkowców, to jest oaza dla większości mieszkańców, w zasadzie dla wszystkich mieszkańców naszego miasta. Tym bardziej, że u nas zieleni jest mało w Kielcach. Będziemy bardzo się czuli pokrzywdzeni, skrzywdzeni jako emeryci, jako ci ludzie, którzy przecież dla tej Polski coś robili i coś zrobili. To, że myśmy w tamtych latach żyli, to nie jest nasza wina, prawda? I myśmy wszystko robili po to, żeby naszym dzieciom, wnukom stworzyć lepsze świat. I teraz my zadowoleni z tych ogrodów, z tych naszych działeczek, gdzie przecież codziennie kopiemy się w tej ziemi i zapracujemy. No i teraz ktoś nam raptem chce to odebrać, twierdząc, że to komuna, że to ktoś tam, że i tak dalej. No chcielibyśmy, żeby projekt obywatelski Sejm przyjął. On jest zmieniony, dostosowany do wymogów Trybunału Konstytucyjnego. Nie widzę przeszkód, żeby jakieś były problemy z tym, jeżeli by rzeczywiście Sejm tylko chciał.